Mszą świętą w intencji ojczyzny w Kościele Ojców Dominikanów rozpoczęły się tegoroczne obchody Święta Niepodległości. Tuż po mszy o godzinie dziesiątej trzydzieści rozpoczęła się manifestacja patriotyczna na placu Bartosza Głowackiego, podczas której Norbert Mastalerz, prezydent Tarnobrzega, podkreślił wagę tego święta.
Cieszmy się wolną, niepodległą, silną Rzeczpospolitą. Manifestujmy swój patriotyzm i przywiązanie do symboli narodowych. Cieszmy się Polską, która jak każdy kraj ma swoje problemy, co nie zmienia jednak w najmniejszym stopniu faktu, że przeżywa obecnie swój najlepszy okres w całej swojej historii. Bez wojen, bez cierpienia, bez niewoli, bez terroru, bez upokorzeń, głodu, bez nadziei na lepsze jutro. Cieszmy się Polską, celebrujmy jej święta, takie jak dzisiejsze. Podkreślajmy, jak John Kerry, jej niebywałe osiągnięcia i bierzmy za nią odpowiedzialność. Poprzez codzienną pracę, poprzez aktywność obywatelską, dobre uczynki i dobre słowo. I poprzez pamięć o tych, co walczyli o jej niepodległość. Pamiętajmy także o tym, iż choć w przeciwieństwie do nich przyszło nam żyć w wolności i szczęśliwych czasach, to prawda, że żadnemu narodowi wolność i niepodległość nie jest dana raz na zawsze i jest to wciąż aktualne.
A uczniowie Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika przedstawili program artystyczny.
Nie noszą nam pasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują serce, maszerują, karabiny błyszczą szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo na naszą Polskę idą w bój.
Manifestacja zakończyła się złożeniem kwiatów przed pomnikiem Bartosza Głowackiego. Pół godziny przed południem w Tarnobrzeskim Domu Kultury podczas koncertu Jana Kondraka można było posłuchać między innymi piosenek Włodzimierza Wysockiego i Jacka Kaczmarskiego, a po południu w Zamku Dzikowskim z wykładem pod tytułem Kazimierz Wielki wystąpił Henryk Samsonowicz. Po nim zaprezentował się zespół muzyki dawnej z Mielca Hortus Musicali.
Tradycyjnie jak każdego roku Tarnobrzeski Klub Strzelecki Grom przy współudziale klubów strzeleckich E-Tawerna i Wspólnota zorganizował zawody upamiętniające Święto Niepodległości. Tym razem zawody zostały rozegrane w sobotę dziewiątego listopada. Patronat nad nimi objął prezydent miasta Tarnobrzega Norbert Mastalerz.